Jesteśmy nad rzeką Cybiną w Poznaniu. Jest piękny listopadowy dzień. Właśnie na chwilę przestało padać. Skorzystałem więc z okazji i chciałem Państwu pokazać, jak łowić czterema rzecznymi spławikami firmy Cralusso. Pierwszy z nich to Ray, drugi Bubble, trzeci Shark i czwarty Torpedo. Shark, Bubble, Torpedo i Ray. Cztery z pozoru bardzo podobne spławiki przeznaczone do łowienia na rzece w rzeczy samej różnią się niewielkimi szczegółami, które czynią je specjalistycznymi narzędziami, których niezwykłe wartości użytkowe poznajemy dopiero w szczególnych warunkach, o których postaram się powiedzieć za chwilę. Cralusso Shark to spławik do bardzo trudnych łowisk, gdzie ryby biorą delikatnie, a zestaw trzeba prowadzić niezwykle precyzyjnie. Charakterystyczna budowa tego spławika powoduje, że bardzo dobrze trzyma się w wodzie i można go prowadzić w ten sposób, że z wody wystaje zaledwie kilka milimetrów antenki. Takie ustawienie czyni spławik niesłychanie czułym, gdyż wskazuje praktycznie każde branie, jednak żeby efekt taki osiągnąć, należy pamiętać o dwóch rzeczach, które determinują takie zachowanie spławika. Pierwszą z nich jest głębokość zatopienia szczytówki podczas prowadzenia zestawu. Im głębiej ją zatopimy, tym mniejsza część antenki wystaje ponad powierzchnię wody.
Drugą rzeczą jest kąt nachylenia drutu znajdującego się w górnej części korpusu. Im wyżej podniesiony drut, tym niżej osadzony będzie spławik w wodzie. Walory tego spławika najłatwiej docenić na łowiskach o płaskim, równym dnie, jedynie z niewielkimi nierównościami. Ustawimy wtedy zestaw na styku lub kładziemy kawałek przyponu na dnie, co owocuje doskonale widoczną sygnalizacją brań. Oczywiście sam zestaw również powinien być odpowiednio skonstruowany. 20 do 30 cm przypon połączony ze zestawem krętlikiem. Powyżej niego śrucina dobrana do siły nurtu. Dalej jeszcze jedna śrucina i obciążenie główne. Ponad obciążeniem głównym znajduje się również jedna mała śrucina, która uniemożliwia opuszczenie się ołowiu głównego do spławika podczas zarzucania, co oszczędzi nam wielu splątań. Wszystkie cztery omawiane przeze mnie spławiki mocowane są do zestawu za pomocą koszulek silikonowych. Mocując spławik, należy jednak pamiętać, aby żyłka nie dotykała jego korpusu. Dotyczy to oczywiście wszystkich czterech modeli. Spławik Shark jako jedyny ma dwa gniazda do mocowania antenki. Dają one możliwość ustawienia antenki pod dwoma różnymi kątami w zależności od preferencji łowiącego wędkarza. Oryginalny zestaw spławika cralusso Shark zawiera dwie antenki w kolorze czerwonym i żółtym. Spławik cralusso Torpedo kształtem jest bardzo zbliżony do spławika Shark, jednak to tylko pozory. Spławiki te są o wiele grubsze z charakterystyczną krawędzią w kształcie fali na bocznej powierzchni. Krawędź ta odpowiedzialna jest za stabilizację spławika oraz trzymanie korpusu w wodzie, nawet przy stanowczym wstrzymaniu zestawu. Również góra spławika jest całkiem inna niż pozostałych spławików rzecznych cralusso. Płaska góra o sporej powierzchni jest kolejnym elementem trzymającym korpus spławika pod powierzchnią. Jednak stwarza pewien problem przy zacięciu. Większe spławiki Torpedo, te powyżej 8 gram, mają jeszcze w komplecie dodatkową plastikową płetwę, której zadaniem jest również stabilizacja spławika oraz utrzymanie korpusu pod wodą. Bardzo ciężko wyrwać spławik z wody, jeśli tnie się pod prąd. Duża powierzchnia góry korpusu daje ogromny opór i zacięcia stają się nieefektywne, gdyż spławik po prostu zostaje w wodzie. Właśnie dlatego trzeba bezwzględnie pilnować, aby zacinać pionowo w górę.
Specjalnie wyprofilowany tylny koniec korpusu bardzo ułatwia wyjście spławików z wody, co znakomicie zwiększa skuteczność zacięcia. Spławik cralusso Torpedo jest modelem specjalnie zaprojektowanym do łowienia na stopa, czyli do nieruchomego trzymania zestawu w pełnym prądzie. Jego szczególny kształt gwarantuje nie tylko spławikowi, ale i całemu zestawowi stabilność, a co za tym idzie, doskonale nieruchomą prezentację przynęty, tak ważną przy łowieniu dużych ryb na rzece. Oczywiście sam spławik nie wystarczy do prawidłowej realizacji tej techniki, gdyż kluczową rolę grają tutaj również zestaw i odpowiednie dopasowanie gramatury zestawu do siły nurtu, w którym łowimy. Sam zestaw powinien mieć długi 40 do 60 cm przypon i jeszcze dłuższą odległość od pilota do ołowiu głównego. Ołów główny powinien znajdować się 5 do 10 cm nad dnem, a 10 cm poniżej niego powinien znaleźć się jeszcze jeden śrut. Dobranie wielkości spławika nie jest rzeczą trudną. Wystarczy włożyć zestaw do wody w ten sposób, żeby spławik znajdował się 20 do 30 cm nad powierzchnią wody i przytrzymać go kilkanaście sekund. Jeśli nurt wychyla żyłkę o kąt większy niż 15 stopni, spławik jest za mały. Przy odpowiednio dobranym spławiku żyłka powinna stać pionowo lub wychylać się maksymalnie do 15 stopni w kierunku dołu rzeki. Zestaw trzymamy w miejscu lub bardzo powoli przesuwamy w dół rzeki. Przy metodzie tej praktycznie niezbędny jest balkonik, o który możemy oprzeć wędkę, aby wszystko było możliwie jak najbardziej stabilne. Brania w tej metodzie są dobrze widoczne, gdyż spławik zaczyna drgać i podskakiwać lub po prostu ginie pod wodą. Następny w kolejności jest spławik cralusso Ray, którego najczęściej używam na Warcie w Poznaniu. Jest on klasycznym dyskiem wykonanym z pianki poliuretanowej, bardzo odpornym na wszelkiego rodzaju uszkodzenia. W moim przekonaniu jest to najlepszy spławik do aktywnego łowienia na rzece. Mówiąc aktywnego, mam na myśli metodę przytrzymania i wpuszczenia. Niezawodną w warunkach nierównego dna, dna z zaczepami, kamieniami, dziurami, które zestaw musi ominąć lub spenetrować.
Okrągły korpus daje doskonałą płynność pracy spławika przy przytrzymaniu, kiedy spławik się podnosi, i wpuszczeniu, gdy spławik lekko zanurza się, zachowując jednocześnie doskonałą sygnalizację brań. Brania te niestety nie są tak łatwo zauważalne jak we wszelkich innych metodach. Branie takie polega na lekkim drganiu antenki bądź spławika i trzeba doskonałego refleksu, aby w porę je zaciąć. Kiedy przytrzymamy zestaw, haczyk z przynętą podnosi się do góry ponad dno, a wysokość tego skoku zależy od czasu, jaki przytrzymamy zestaw. Kiedy puścimy spławik, przynęta trafia w strefę żerowania ryb i zazwyczaj jest złapana. Niestety, zwykle widzimy to dopiero przy następnym przytrzymaniu, kiedy cały zestaw z powrotem się napręży. Niestety nie jest to wjazd pod wodę, lecz lekkie drganie spławika. Jak już wcześniej wspomniałem, niezbyt widoczne dla mniej wprawnych wędkarzy, a dla niektórych wręcz całkiem niewidzialne. Zestaw do tego spławika jest najprostszy z możliwych. Obciążenie główne około 35 cm nad pilotem oraz 30 cm przypon poniżej pilota. Grunt do tej metody powinien być ustawiony w taki sposób, że pilot znajduje się na styku z dnem przy pełnym wpuszczeniu zestawu. Oczywiście przy silniejszych uciągach wartość ta powinna być większa. W końcu spławik cralusso Bubble. Hybryda spławika płaskiego i klasycznej rzecznej bombki. Spławik na szczególny typ łowisk o nierównym, zmiennym nurcie z wirami i podwodnymi przeszkodami. Zaletą tego spławika jest możliwość puszczenia go swobodnie na kilka metrów, a on sam będzie płynął w miarę prostym torem, nie wykonując niepotrzebnych ruchów na boki, co dzieje się przy klasycznych płaskich spławikach. Na łowiska pomiędzy główkami lub tam, gdzie dno pokrywają duże kamienie generujące zmienne prądy wody. Oczywiście spławik ten doskonale da sobie radę również na prostym nurcie. Zmienny nurt powoduje, że wszelkiego rodzaju pokarm porusza się praktycznie we wszystkich możliwych kierunkach, do czego przyzwyczajone są ryby. Dlatego warto również dopasować do takiej sytuacji zestaw. Zestaw taki powinien dawać możliwie jak najbardziej naturalną i swobodną prezentację przynęty, która w takich warunkach wydaje się być najodpowiedniejsza. Długi 35 do 40 cm przypon jest pierwszym elementem naszego zestawu. Dalej śrucina pilot, a 25 cm powyżej jeszcze dwie śruciny, 10 cm powyżej i 5 cm powyżej.
Wszystkie cztery rodzaje spławików rzecznych cralusso mocowane są na zestawie za pomocą koszulek silikonowych, które zakładamy na dwa metalowe druty, u góry i u dołu spławika. Na górnym drucie zakładamy jedną dłuższą, około 1,5 cm koszulkę, na kilu trzy, odpowiednio dwie krótkie oraz jedną długą na samym końcu kila. Koszulka najbliższa korpusowi nie powinna być przesunięta zbyt blisko. Żyłka znajdująca się pomiędzy dwoma koszulkami nie powinna dotykać tego korpusu. Dzisiejszy połów, tak jak się spodziewaliśmy, dominują krąpie. Niektóre ładne, całkiem sympatyczne, duże. Wśród nich znalazły się jakieś płotki. Tutaj mamy największą, piękna rybka. I złowione na torpedo leszcze. Ładne, żywe, chcą uciekać. Jeszcze jednego. Tradycyjnie już wszystkie ryby wypuszczamy do wody w myśl zasady catch and release. Ładnie chłodno, one wszystkie powinny przeżyć. Robimy to delikatnie. Z szacunkiem dla ryb. Wszystkie ładnie żyją. Dobrze przechowane w siatce. I na tym byśmy kończyli. Dziękuję bardzo.